Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie i witam Was dzisiaj na wynikach konkursu z okazji 20 tysięcy subskrypcji. Nadal Wam dziękuję za to 20 tysięcy, ponieważ jest teraz bodajże 20 i 600 ileś, także ta liczba cały czas idzie do góry i jestem z tego bardzo szczęśliwa. I bardzo się cieszę, że spodobał Wam się ten konkurs, ponieważ wzięło w nim udział łącznie 10 osób, co jest chyba największą liczbą uczestników konkursu, jakie udało mi się uzyskać w moich konkursach. A było dość sporo tych konkursów. Także naprawdę Wam dziękuję za udział. I właśnie dzisiaj ogłoszę wyniki, ponieważ wszystko mam już wypisane i mogę Wam wszystko powiedzieć. Więc zacznę od miejsca trzeciego, które otrzymuje te oto nagrody, czyli źrebaka hanowerskiego Schleich 2017. Takie oto naklejki ze sklepu Home and You z jednorożcami i tęczami. I jeszcze katalog Schleich 2019, także to są te nagrody za trzecie miejsce. I trzecie miejsce otrzymuje lena.f.owo. Bardzo serdecznie gratuluję i dziękuję za przesłanie pracy. Jeszcze powinny Wam się wyświetlać te nazwy tych ników, które Wam mówię. Jeżeli chodzi o miejsce drugie, to drugie miejsce to jest oczywiście klacz czystej krwi arabskiej, Schleich 2014. Też te naklejki z jednorożcami i katalog, ten sam. A drugie miejsce otrzymała konioalpaka. Też bardzo dziękuję, bo z tego co pamiętam, to ona przysłała dwa zdjęcia i są naprawdę bardzo ładne, także bardzo dziękuję za udział. I pierwsze miejsce, czyli Ogier fryzyjski Schleich 2016, naklejki z konikami oraz też katalog. I pierwsze miejsce otrzymała Urszula Kingrider, King Rider, tak mi się przynajmniej, tak mi się wydaje, że to się tak czyta. Bardzo Ci dziękuję za udział. Ona, z tego co pamiętam, to ona przysłała chyba 5 zdjęć na konkurs.
I wszystkie były naprawdę bardzo ładne, chyba jedne z ładniejszych, jakie dostałam. Także naprawdę dziękuję wszystkim zwycięzcom za przesłanie zdjęć. I oczywiście dziękuję też wszystkim uczestnikom za przesłanie zdjęć, bo były naprawdę ładne, naprawdę się postaraliście. Także myślę, że kiedyś jeszcze powtórzę taki konkurs, nie wiem kiedy, ale na pewno jeszcze kiedyś zrobię taki konkurs ze zdjęciami koni, bo naprawdę bardzo, bardzo mi się to spodobało i tak naprawdę większość zdjęć mi się spodobała, tylko że niektóre bardziej, a niektóre mniej. Także to by było na tyle w tym filmie. Oczywiście proszę wszystkich zwycięzców o przesłanie mi wiadomości prywatnej na Instagramie, bo to akurat tylko i wyłącznie dotyczy Instagrama, swoich adresów, żebym mogła wysłać Wam nagrody. I jeszcze każdemu zwycięzcy do paczki dołączę jeszcze jeden gratis. Nie będę mówiła, co to jest. To będzie taka niespodzianka, ale myślę, że na pewno się to spodoba. Także do paczki będzie dołączony właśnie jeszcze jeden gratis. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, co chciałam powiedzieć. Wiem, że pewnie większość z Was chciała wygrać ten konkurs i zdobyć którąś z tych nagród. Ale nie martwcie się, na pewno będą jeszcze inne konkursy. Następny konkurs zbliża się wielkimi krokami, także niedługo się dowiecie wszystkiego, bo następny konkurs właśnie planuję bardzo szybko i nawet się nie zorientujecie, a już zacznie się kolejny konkurs, także oglądajcie uważnie mój kanał, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco, żeby wiedzieć, kiedy się pojawi kolejny konkurs. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim za udział w konkursie i bierzcie udział w kolejnych konkursach, bo może tym razem uda Wam się wygrać następny konkurs, który będzie już naprawdę niedługo. To cześć!